Mamy nadzieję, że małymi kroczkami uda nam się przedsięwziąć pewne zamierzenie, które pojawiło się przed laty. Natomiast dzisiejsze spotkanie ma charakter takiego rozpoczęcia współpracy z członkami Rady Naukowej powołanej tutaj przez pana prezydenta i mamy nadzieję, że uda się zrealizować przynajmniej dzisiaj pewną koncepcję, którą będziemy mogli Państwu przedstawić już na spotkaniu następnej Rady.
Jacy eksperci pojawią się wśród członków Rady?
Na pewno będą to przedstawiciele Polskiej Akademii Nauk, Muzeum Śląska Opolskiego, Uniwersytetu Opolskiego, Politechniki Wrocławskiej. Wszyscy ci, którzy zdradzą nam potem tajniki tego, jak możemy działać bezpiecznie i jak możemy pokazać ten najważniejszy, jak tu pan profesor już mówił, najważniejsze miejsce dla Opolan, czyli opolski Ostrówek.
Co wiemy o Ostrówkach? Czego możemy się jeszcze, panie profesorze, dowiedzieć?
Jeżeli chodzi o Ostrówek, to jest to miejsce, o którym zawsze mówiłem i zawsze uważałem, że jest to miejsce najważniejsze w mieście Opolu, ponieważ tam się Opole zaczęło. I jest godne wyeksponowania może w większym stopniu, powiem delikatnie, niż w chwili obecnej, czyli ukazania tego bogactwa, które się tam znajduje. Ja to bogactwo znam o tyle, że zabytki z badań prowadzonych tam przez wiele lat znajdują się we Wrocławiu w ośrodku Instytutu Archeologii i Etnologii PAN i rzeczywiście są to zabytki klasy, jak dla mnie, może nie światowej, ale jeżeli chodzi o Polskę, no bardzo, bardzo ważne i godne eksponowania. Mam nadzieję, że rzeczywiście tym razem dojdzie do tego, by marzenia jeszcze świętej pamięci pana profesora Gedigi, marzenia poprzednich badaczy się spełniły i doszło do tego, że te zabytki zostaną godnie pokazane. Nie tylko związane z Grodem Opolskim, ale pewnie i z zamkiem, dlatego że również zamek późniejszy był badany i zabytki znajdują się, chyba myśmy przekazali do Muzeum Śląska Opolskiego. Może jeszcze część dokumentacji jest u nas.
Panie profesorze, trudno nie zapytać o to, bo w samym kontekście spotkania pod nazwą Milenium Piastowskie, czy możemy rzeczywiście mówić, dokąd te pradzieje sięgają i dokąd sięgają te pradzieje rzeczywiście słowiańskie nasze?
Jeżeli chodzi o Opole, a konkretnie o Gród Opolski, dlatego że jeżeli chodzi o Opole, to tutaj są ślady osadnictwa słowiańskiego wcześniejsze, czyli sięgające gdzieś VIII wieku. Natomiast jeżeli chodzi o Gród Opolski, to wiemy już, że jak na razie w świetle dat dotychczasowych to jest koniec X wieku, czyli 980 parę. To są takie lata. 983 rok jest szczególnie ważny w historii środkowej Europy, kiedy właśnie też Mieszko zaczyna budować grody, między innymi grody na Śląsku i w tym Gród Opolski. To jest ciekawe, że ten gród rozmiarami i w ogóle rozmachem zbliżony do największych grodów piastowskich nie doczekał się wielu źródeł pisanych. Dlatego to, co możemy powiedzieć o X, XI, XII wiecznym Grodzie Opolskim, to jest to, co wykopiemy przede wszystkim. To jest jedyne źródło.
Ale ciekawi mnie dlaczego. Dlaczego tak ważny gród, a jednak wiele źródeł pisanych czy informacji z tego czasu o nim się nie zachowało, kiedy utrzymywał stosunki z całym ówczesnym światem.
Przecież te kilkadziesiąt lat temu i te prowadzone prace na Ostrówku, wtedy bardzo głośne, prawda, gdzie później powstaje Opolski Amfiteatr, no spowodowały to ogromne zainteresowanie historią. Czy możemy mówić właśnie o takiej zmianie historycznej, jeśli chodzi o to, jakie i co kiedyś mówili historycy o Opolu, a co możemy dziś mówić w kontekście już XXI wieku i dokonanych do tej pory odkryć? Jak one mogą zmienić wcześniej opowiadaną historię?
Myślę, że w dużym stopniu one już się zmieniły, dlatego że wcześniej archeologia lat powojennych była archeologią, która miała za zadanie coś udowodnić. Zresztą to jest zrozumiałe w czasie po wojnie, kiedy cały czas spychano gdzieś Słowian na dno, że tak powiem, jeżeli chodzi o kulturę. Trzeba było to jednak w jakiś sposób wyprostować. No ale prowadziło to do przesady, czyli ten gród stał się jakimś wielkim miastem słowiańskim, rozwiniętym. No trochę każda przesada jest zła, dlatego że jeżeli przesadzamy, ludzie nam przestają wierzyć. Czyli w tej chwili, wydaje mi się, po latach zaczyna to być sprowadzane do normalnego poziomu. Czy ta archeologia służy przede wszystkim nauce, a nie nauce i. Już w tej chwili tego i raczej nie ma, możemy spokojnie pracować. Są minusy. Są minusy takie, że jeżeli nie mamy tych haseł ideologicznych i politycznych, to nie mamy finansowania, czyli <laughs> są plusy i minusy w tym wypadku. Ale hasła zawsze się znajdą, może takie mało winne, jak na przykład tysiąclecie koronacji, które stało się teraz modne, Bolesława Chrobrego. A dlaczegoż, jeżeli taki był gród w Opolu, to i on tutaj powinien był też zajrzeć czasem, tak? Więc już jest jakiś pretekst. Ale myślę, że i bez pretekstów damy sobie radę, dlatego że jeżeli te inicjatywy zaczynają być finansowane czy związane z lokalnymi władzami, no to nie potrzebujemy już jakichś wielkich haseł, tak jak były badania nad początkami państwa polskiego, na dużą skalę z ogromnym finansowaniem. Więc myślę, że w tej chwili takie spokojniejsze inicjatywy rzeczywiście mają szansę.
No to chciałem na koniec pana zapytać, jak pan widzi tę przyszłość najbliższą miesięcy i pewnie lat, bo to pewnie będzie rozciągnięte w czasie. Jak pan by to widział, jak powinny być i gdzie prowadzone te poszczególne badania i w jakim stopniu i zakresie?
Ponieważ tam były prowadzone prace w okresie między wojnami, czyli pierwszą i drugą. Już teraz trudno powiedzieć, że przed wojną, bo już nie wiadomo którą, ale między pierwszą a drugą wojną światową na dużą skalę niewiele miejsca zostało. Część później w latach 60., 50. była badana, ale jednak jeszcze pozostały miejsca, gdzie można by było odnaleźć to, co zginęło, dlatego że te ogromne prace niemieckie, zabytki były przechowywane w Raciborzu i zaginęły w czasie wojny, więc niewiele o nich wiemy. No i najprawdopodobniej też część taka jak ceramika, której jest wiele, została gdzieś tam zrzucona, Ale jest szansa, żeby zweryfikować te badania i przyjrzeć się datom. Gród opolski moim zdaniem w świetle naszych badań był większy dużo niż przypuszczali badacze powojenni, to znaczy większy terytorialnie, większy obszarowo.
Czy ten gród mógł sięgać po katedrę? Mówię o tym oczywiście w kontekście ostatnich miesięcy i Opole stało się głośne między innymi za sprawą badań w katedrze i odkryć opolskich archeologów.
Znaczy na pewno sięgał po rzekę, która ich dzieli, czyli po jakiś kanał, jakąś odnogę, nie wiadomo jak to było w tamtym czasie. Natomiast niewątpliwie jeden kościół zazwyczaj powstawał w grodzie, to jakiś kościół grodowy, kaplica związana z tymi, którzy tam mieszkali, a dla mieszkańców Podgrodzia, Podgrodzia otwartego, zazwyczaj powstał inny kościół, który z czasem rozwijał się choćby jak tutaj w tą ośrodek władzy biskupiej. Ale to dużo, dużo później, bo biskupstwo było wrocławskie na terenie Śląska przez jakiś duży czas. Ale stykały się ze sobą. No i mamy ślady osadnictwa z Opola prawobrzeżnego, nazwijmy je tak, tego z czasów wczesnopiastowskich. Zresztą po cóż byłby Gród Opolski, gdyby nie było wokół wsi, ponieważ te grody piastowskie były czymś w rodzaju dzisiejszych izb skarbowych, tak? No więc po co izba skarbowa, jak nie ma kto płacić podatków?